Fajnie. Cudownie. Długo jeszcze będziemy marnować czas? A co mamy robić? Część, z którym jesteśmy umówieni, jeszcze nie przyszedł. Lina, kiedy bierzemy się do roboty? Wieczorem. Póki co, korzystajmy z życia. Musimy szybko poznać zakręcie przeciw potworom, a ona bawi się jak dziecko. Zapomniany taniec. Tu są informacje, których szukacie. Wiedziałam, że można na pana liczyć, panie Borden. Tylko król czarnego rynku mógł je zdobyć. Co to jest? Mapa ruin miasta starożytnej dynastii. Święte zaklęcie boskiej ochrony jest tam ukryte. Co to za zaklęcie? Wykonałem swoją robotę. Nie interesuje mnie szukanie skarbów. Czyli resztą mam zająć się sama? Należy się dziesięć tysięcy w gotówce Co? Chyba pan żartuje Tysiąc Zapłacimy jeden tysiąc, a gdy się przekonamy, że zakręcie działa, damy resztę Nie bądź śmieszna, kosztowało mi to fortunę Zapłacicie mi wszystko z góry Bez księgi czarów to zakręcie jest nic nie warte, prawda? Dlatego na razie zapłacimy tylko tysiąc Lepiej się zgódź, ty stara ośmiornico Radzę mieć więcej respektu dla nazwiska Borden Skoro się tego domagasz... Ognista kula! Tu jest twoja zapłata. Tysiąc za mapę. To Mój chyba zaliczka? Nie, to wszystko. Nie potraktowałaś go zbyt surowo? Nie zasługiwał na nic innego. Zgadzam się, z takim, jak on trzeba osłu. Nieważne. Jeszcze o mnie usłyszycie. Ależ to zawikłany. Ile razy już tu byliśmy? Nie mam pojęcia. Już trzy dni kręcimy się w kółko. To nie moja wina. Ta mapa to jedna wielka łamigłówka. Ktoś się postarał, żeby nie było łatwo dotrzeć do celu. Więc co robimy? Tu jest napisane, że znakiem orientacyjnym jest profil kobiety. Ale gdzie to może być? Amelio, widzisz coś? Kobiecy profil. Nic takiego tu nie ma. Nie wiem, kto rysował tę mapę, ale powinna być bardziej czytelna. Mapa prowadząca do skarbu nie może być łatwa w czytaniu. Zgadzam się. Moglibyście trochę pomóc. My zajmiemy się innym problemem. Innym? Mamy was. Myśleliście, że wykiwacie pana Bordena? Ponoć jesteście nieźli. Ale nic wam to nie pomoże. Przyszliśmy odebrać dług pana Bordena. Ogniokula. Od razu mi ulżyło. Humor mi się poprawił. Wracajmy do sprawy. Co więc robimy? Ten grzbiet górski wygląda jak profil kobiecy. Musimy wejść na szczyt. Stamtąd pewnie zobaczymy jakiś znak orientacyjny. Gdzie to ulica może być? Profil kobiety. Więc na szczycie. Co? Ruiny starożytnej dynastii. Chodzi wam o Księgę Czarów? Nie wiem, jak się o niej dowiedziałaś, ale ona należy do mnie. Nieprawda Nam też jest ona potrzebna Moja siostra i ja zadałyśmy sobie wiele cudu, by ją znaleźć My też Ta mapa kosztowała nas fortunę My musiałyśmy zapłacić pięć tysięcy za ten skałek papieru Pięć tysięcy? Gdzie kupiłyście ją tak tanio? Nie powiemy Lepiej się wycofaj To wy odejdźcie Stawać nam na drodze? Nimi i jej siostrze Nene? Co za tupec? Jeśli tak stawia się sprawę, co robimy? Niech sama sobie z tym poradzi. Zgadzam się. Słyszałaś Ino? Jestem tego samego zdania. Co to ma znaczyć? Teraz. Co to ma znaczyć? To nauczka za to, że nie uwaga. Tych, którzy atakują podstępki, ludzie nazywają łotrami, a jej to. A tych, którzy walczą z łotrami, ludzie nazywają zamknij się ręką sprawiedliwości. Otóż to atakuje wiro. Nie wtrącaj się, nie działamy podstępkiem. Sejrun tornado. Ogniokura. Co to? To zaczarowany wachlarz Widzisz, że to nie przelewki Jeśli się chcesz wycofać, zrób to teraz To wy się wycofajcie Nic z tego Więc zmuszę was do tego Światło bomba Świetny nóż Światło krąg Astro miecz te dziewczyny są niezłe, prawda? Co to? to ta skała. Jesteście niezłe. Wy też. Tak nie Jest ukryte wejście. Brawo, Galerii. Diga siostra. Szydło Nie Zaczekajcie na nas. O Gdzie jesteśmy? Dobre pytanie. Panolino, Proszę spojrzeć. Wejście. Udało się, to jest to. Księga wczorocz jest w tych ruinach. Więc naprzód. Super, haram. A to co znowu? Nie. Co co? Strażnik ruin? Nie, Lino Inverse. Jesteś potworem, prawda? W imieniu pana Gav przyszedłem odebrać Ci życie. Akurat teraz lejdź mi z drogi. Nie rozśmieszaj mnie. Co cię tak śmieszy? Dolita, chybiła. Tym razem nie uciekniecie. Śledziły nas. Wynoście się stąd. Wszystko w tych ruinach należy do nas. Ognista kula. Mamy was. Ja też znam się na czarach. To miejsce stanie się waszym grobem. Światło strzało. Mam dość tej głupiej zabawy. Lepiej poszukajmy księgi prosto. To ślepy zaułek. Chwileczkę. Jeśli naprzesz całą siłą do tej ściany, a tak kamienia sprawiedliwości, to znajdziesz się w pułapce. Amelio, nic ci nie jest. Nie, bo umiem szybko rzucać zakręcie lewitacji. Pannolino. Nie powinno się tego robić. Którędy teraz? Jeśli skręcimy w lewy korytarz, czeka tam zasadzka. Natomiast przy wejściu do środkowego korytarza znajdziesz na ścianie przycisk. Jest. Nie dotykaj. Właśnie to zrobiłem. Co? Co teraz? Po prawej stronie też jest przycisk, którego mam nie dotykać. Nie przechodź zanim tego nie zrobisz. Właśnie przeszedłem. Możesz poczekać, nim skończę czytać, zanim cokolwiek zrobisz? Teraz mi to mówisz? Gdzie to ulica jest? Jedyne co widzimy to puste pomieszczenia. Ma pani nic nie mówić? Już od dawna. Ten, kto ją rysował, dalej nie zaszedł. Pan Norino jest tam. Zobaczmy. To chyba jest to: to księga proroc, prawda? Święta księga kapłanek. Powinienem był wiedzieć, że to nie księga proroctw. Co za różnica? Też zawiera magiczne zaklęcia. A to co? Jakiś kostium. Ci, co chcą poznać boskie zaklęcie, muszą nosić święte szaty. Chyba trzeba to na siebie założyć. Co? Mam ubrać się w takie coś? Jest jeszcze jedna. Dwie osoby mają recytować zakręcie, które jest dość długie, jednocześnie wykonując rękami i nogami określone ruchy. To ci dopiero. To nasza Nie. To znowu wy? Stać! Przykujcie się na śmierć. Może i zaskoczyliście mnie wtedy, ale teraz tego nie zrobicie. Czy to się nigdy nie skończy? Zacznę od tych, które ośmieliły się mnie zaatakować. My nie jesteśmy z nimi. My też nie do ataku. Sam tego chciałem. Chromocios, świetlista strzała. Nie wtrącaj się. Nic z tego dacie. Ogniokula. Wasze zaklęcia na mnie nie działają. Ale mój miecz, tak. Tylko jak długo możesz się bronić? Co jest? Do diabła wynoś się. Może wygląda śmiesznie, ale to potwór. Zaczekaj. Może spróbujemy tego zaklęcia? Chcesz zaryzykować? Nie wiemy, jak ono zadziała. To zaklęcie polskiej ochrony powinno być skuteczne. Pan Nolino, proszę. O co chodzi? Musi pani to na siebie włożyć. Nie zapominaj, że ty też. Ja też? Dwie osoby muszą recytować zaklęcie. One nie znikają. Czym na to zasłużyłeś? Przestańcie się gapić. Odwróćcie się. Zaczynamy, pan Nolino. Zakochane dziewczęta składają hołd Tobie, który jaśniejesz nieziemskimi blaskiem. Co dalej? Zaraz. Lśniący róż, delikatność trzaskini. To przecież nasza modlitwa. kieruje do ciebie tę dziewczęcą modlitwę. kieruje do ciebie tę dziewczęcą modlitwę. Płynący po nocnym niebie, jak srebrzysta łódź księżyca, odbija łzy mojej miłości i nienawiści. Czemu ja to muszę ci dać? Płynący po nocnym niebie, jak srebrzysta łódź księżyc, odbija łzy mojej miłości i nienawiści. Ty przynajmniej nie jesteś tak idiotycznie ubrany. Zaraz spalę się ze wstydu. Moje serce bije tak szybko w mojej małej piersi. Jeśli to jest mała pierś. Moje serce wyrywa się do ciebie. Czy słyszysz moją modlitwę? Modlitwę pięknej młodej dziewczyny? Oddają się tobie całkowicie. Ty nie jesteś piękna. Zamknijcie się. Ech. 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 O, to działa. Tylko tyle? Nie czuję żadnej odmiany. Nie mów mi, że to nie to zaklęcie. A nie? Chcecie zaśpiewać inną piosenkę? Mam tego dość. I to ma być potężne zaklęcie boskiej ochrony? To nie jest żadne zaklęcie. To zapomniane festiwalowe tańce. Tańce festiwalowe na cześć starożytnych bogów. Melodie, które mają uczcić bogów. Zastanawiałem się, co robicie, banda idiotów. Nieprzenikniona ciemność, czarniejsza od śmierci, szkarła w płynącej krwi, pogrzebana w strumieniu czasu wielka potęga tkwi. ty, niech głupcy, co na mojej drodze stoją, zostaną porażeni mocą twoją, którą i ja władam, Kula Smoka. To nie fair. Zamknij się. To i tak mała cena za patrzenie, jak tańczy i śpiewam. Cała panna lina. Naprawdę możemy to zatrzymać? Zróbcie z tym, co chcecie. Wspaniale. Teraz zostaniemy sławnymi piosenkarkami. Chodźmy, Nene. Musimy znaleźć miasto, w którym rozpoczniemy karierę. Do widzenia i wielkie dzięki. Do licha jestem tysiąc do tyłu. Zakochane dziewczęta modlą się do ciebie. Ty, który jaśniejesz nieziemskim blaskiem. Martina, Kselor. Skąd się tu wzięliście? My też szukamy księgi prowadzonych. W zamian zobaczyliśmy coś znacznie ciekawszego. Moje serce wyrywa się do ciebie z mojej małej piersi. Widzieliście to? Teraz znam Twój słaby punkt. Bumerang, który wraca do właściciela. Zaraz o wszystkim zapomnisz. Co? Zaczekaj. Kula smoka.